Wzięłam takie dwie rzeczy do spróbowania. Co prawda to dzisiaj już jadłam, tylko że inny smak, więc będę teraz próbować Jeonju Bibimbap i takie coś, co nie wiem w sumie czym jest, ale to jest gigantyczne i to jest na słodko. Nie, tego nie będę testować. To jest picie, które smakuje jak nori. To jest wielkości mojej głowy. Bułka maślana z kremem truskawkowym.
Jest suche trochę.
Suche. Ja się spodziewałam, że będzie to trochę więcej tego nadzienia.
No, trochę jak taka maślana.
I że będzie takie, nie wiem, nasączone trochę.
Może będzie ostre.
Mam nadzieję, że nie będzie. Ja już dzisiaj wyczerpiałam na ostrym wystarczająco.
To musisz zrobić tej strony.
To jest bez sensu. Dobra. Corn Silk Tea. Na pewno będzie przepyszny.
Smakuje jak flipsy.
O kurczę, no.
To jest dobre.
Faktycznie to nawet pachnie jak flipsy. Ojejku, ja nie lubię kukurydzianych rzeczy.
Co ty mówisz?
Ale rarytas, nie.
Albo jak taka woda z kukurydzy konserwowej. Co tą puszkę otworzysz i możesz...
Ty pijesz takie rzeczy.
Nie.
Ja tu całe muszę wyjąć, żeby tako? Bez sensu. Ma taką nutę, jakby to miało być pikantne, ale nie jest. Ale to mi smakuje. Muszę spróbować jeszcze tuna mayo. To jest takie 4 na 10, a tamto bym powiedziała 7 na 10. Kolejny punkt naszej wycieczki, czyli gratka dla wszystkich książkar, biblioteka.
W czasie całego wyjazdu mało nagrywałam wstawek mówionych, dlatego może do niektórych fragmentów zrobię troszkę voice over i tutaj na przykład jednodniowa wycieczka na Jeju. Natomiast jednodniowa wycieczka nie była najlepszym pomysłem i ja tego Wam zdecydowanie nie polecam, dlatego że Jeju warto raczej szerzej obejrzeć, bo mając tylko 6 godzin do dyspozycji na miejscu, tak naprawdę skupiłyśmy się na kilku miejscach najbliższej okolicy, żeby po prostu coś zobaczyć najbliżej lotniska, żeby za bardzo się nie oddalać i nie spóźnić na samolot powrotny. I oczywiście i tak było pięknie, natomiast zdecydowanie warto poświęcić więcej czasu na zwiedzanie wyspy, na doświadczenie tego, co jest na wyspie i następnym razem, jeżeli tylko będę miała okazję, to tak też zrobię. Na pewno były też takie dniowe bądź półdniowe wycieczki zorganizowane po Jeju, które rozpoczynają się na lotnisku o danej porze i po prostu kwestia była taka, że ciężko było na te godziny tam dotrzeć. Ale jeszcze tutaj przy okazji chciałam Wam pokazać takie Books and Cafe, coś w tym rodzaju, co znalazłam. Możecie zobaczyć. Co ciekawego jest tutaj na wystawce. Lore Olympus troszeczkę mnie zdziwiło, ale bardzo ładne miejsce, do którego niestety nie miałyśmy specjalnie dużo czasu, żeby wejść. Następny dzień był trochę spacerowo-kulturowy, ponieważ miałyśmy spacer wzdłuż rzeczki, która jest w środku miasta, wzdłuż ulicy Cheonggyecheon-ro i przypadkiem robiąc taki długi spacer wzdłuż rzeczki trafiłyśmy na pewnego rodzaju muzeum popkulturowe, gdzie wejście też było za darmo, gdzie były różne piętra z różnymi wystawami. Możecie zresztą posłuchać, jak brzmiała część z piętra, powiedzmy, muzycznego. W ogóle ostatnia środa miesiąca to jest tak jakby Dzień Kultury, więc różnego rodzaju miejsca kulturowe do zwiedzania, czy muzea, czy parki z pałacami, ze świątyniami są darmowe do wejścia tego dnia i gdybym wiedziała o tym wcześniej, myślę, że troszkę bardziej byśmy upakowały w zwiedzanie ten dzień, ale i tak całkiem sporo zobaczyłyśmy, bo trafiłyśmy też do muzeum National Korean Contemporary History Museum, czy jakoś tak, będziecie zresztą mieli tutaj wklejkę, gdzie też były różne wystawy na różnych piętrach. To muzeum zdecydowanie zrobiło na mnie wrażenie. Była wystawa multimedialna, która na pewno jeszcze większy fan sprawiałaby dla osób, które znają język koreański, bo wszystko było praktycznie po koreańsku, niestety taki minus, ale i tak dobrze się na tym bawiłam. Mogłam troszeczkę zobaczyć na przykład, co leciało w telewizji w latach powiedzmy 80. albo 90. w Korei. Można było połączyć się telefonicznie z różnymi osobami i posłuchać ich historii, albo też podejść do egzaminu, jak w prawdziwej koreańskiej szkole sprzed lat. To też było ciekawe, tym bardziej, że nie rozumiałam w ząb, co tam było napisane, ale nawet coś tam mi się udało trafić. Na jednym z pięter była też czasowa wystawa poświęcona wojnie i wspomnieniu ofiar wojny, która mała, ale bardzo emocjonalna, emocjonująca. Na innym piętrze też bardziej właśnie ukazanie historii Korei i elementów życia codziennego w latach 80., 90. właśnie, ale też wczesnych 2000, więc mogłam troszkę zanurzyć się w tej kulturze sprzed lat, także ja to muzeum Wam bardzo, bardzo polecam, jeżeli będziecie mieli okazję je odwiedzić. Było trochę napisów w języku angielskim, także da się coś wyciągnąć z tej wystawy, jeżeli nawet się nie zna języka. A teraz kolejne przypadkowe znalezisko, które może Was zainteresować.
Moi drodzy, udało się, wreszcie znalazłam jakąś ładnie, porządnie wyglądającą księgarnię w Seulu. Księgarnię, nie bibliotekę. Także z wielką chęcią poszukam tutaj czegoś, co mogłabym kupić. Aczkolwiek i tak pewnie nic z tego nie zrozumiem, ale jak mogłabym wrócić z Seulu bez książki? Ciekawe, czy mają dział po angielsku, ale powinni w ogóle. Wow, te książki są takie śliczne. Zaraz wam wszystko pokażę. Powiem wam, że mam problem, jaką książkę sobie wybrać, bo oczywiście coś stąd zabiorę, mimo że koreańskiego nie rozumiem prawie wcale. Tylko to jest piękne na przykład. Tutaj jest taka estetyka okładek, która dla mnie jest absolutnie zachwycająca. I pewnie gdyby książki nie kosztowały porównywalnie mniej więcej w przeliczeniu na polskie tyle co u nas w księgarni, Tylko były tańsze, to wyszłabym z jakąś dziesiątką, mimo że żadnej bym w pełni ze zrozumieniem nie przeczytała na swój obecny poziom, czyli poziom beginner, znający 20 słów. Zdecydowałam się ostatecznie na dwie książki, chociaż wybór był fatalnie ciężki i prawie się skusiłam na trzy, ale te książki kosztowały mnie chyba 33 tysiące wonów, czyli to będzie około 100 złotych, więc i tak wydaje mi się, że sporo. Natomiast jedyny ból to jest taki, że w sumie obie są japońskich autorów, to nie są czysto koreańskie książki, ale w koreańskim języku. Na ten moment nawet wam nie powiem, jak się nazywają, ale ta swoją estetyką mi skradła serce takiego nocnego miasta. Mega mi się to spodobało. I zamiast jednej super cukierkowej, którą na pewno gdzieś wam pokażę albo pokazywałam na przebitkach, to stwierdziłam, że wezmę coś, co jest albo thrillerem, albo jakąś grozą, horrorem. I to wygląda w ten sposób. I jeżeli to tłumaczyłam, to to jest jakieś zakazane coś, ale możliwe, że to kojarzy mi się tytuł innej książki, bo starałam się tłumaczyć wiele tytułów i autorów, żeby się chociażby przekonać, czy to jest koreańskie, czy japońskie. Będziemy testować, co jest w koreańskim McDonaldzie, czego nie ma u nas, ale przydałoby się wiedzieć w ogóle, co zamawiamy. Burgery. No, sriracha to w ogóle nie moje klimaty, ale dla fanów może coś takiego bardziej bacon tomato, crispy deluxe. Nie wiem, co to jest, burger z 1955. Tak, ta liczba kalorii obok jest przerażająca troszeczkę. Bulgogi, egg bulgogi, w ogóle ciekawe, bardzo ciekawe, ale nie wiem, jak to by smakowało w burgerze. Cenowo w sumie chyba wychodzi Podobnie jak patrzę przynajmniej na cheeseburgera, bo to wiem, ile kosztuje. Cheeseburger wcale nie ma tak dużo kalorii. Oni w ogóle tutaj przy produktach spożywczych podają kalorykę na opakowaniach w miarę łatwo dostępną, no bo wiadomo, wszyscy mają świra na punkcie swojej wagi i wszyscy muszą być susi. Shanghai Chicken. Nie wiem, co to jest, ale o, proszę bardzo, jakaś to jest burger w tortilli. Trochę też to jest, tu jest Shanghai, to jest 95.
To jest to Shanghai. Nie, to jest to 95.
To wygląda trochę jak kaszanka, czyli jest mało zachęcające. Nic jakiegoś zachwycającego, poza tym, że w McFlurry jest Oreo. I jeszcze jest takie Oreo jakieś.
Strawberry. Avocato.
Chyba że ten burger. Stanę przy tym. Zobaczymy coś nowego. I wezmę sobie jakiś deser albo kawę. No dobra. Oczywiście się okazuje, że ja jestem po prostu głupia, a lody z tym czymś to jest kawa. Ale w ogóle ciekawie to podają, bo to jest wszystko do zwrotu jakby i wielokrotnego użytku na miejscu. Super. Nie ma jak lody w kawie po prostu. A co to Oreo tu miało być jakieś? A, Oreo to tu pływa. Zaczęłam żałować, że nie wzięłam kurczakowego burgera z mozzarellą, ale w sumie wyszło oszczędnie i kalorycznie. To jest bekon. Albo jakiś boczek. I jest cebulka karmelizowana. Ja myślałam na zdjęciu, że to fryty jakieś dziwne. Jest okej, ale zapewne preferowałabym swojego tradycyjnego cheeseburgera. Ale no cenowo, no to ile tam wychodzi? 30 zł za loda z takim burgerem większym niż hamburger i cheeseburger, czyli mniej więcej tak jak u nas.
Ale to przecież jak dwa zamówienia.
Tak, ale ja tutaj mam, mój jest 6400 i to jest za 4,10, czyli 10,5 tysiąca, to mniej więcej można powiedzieć, że to jest 30 zł. Także tak tradycyjnie bym powiedziała za loda z dużym burgerem.
Niestety, jeżeli chodzi o tego vloga i moją koreańską wycieczkę, to by było na tyle. Oczywiście zwiedzałam dużo więcej, nie wszystko nagrywałam, nie wszystko Wam tutaj pokazywałam. Od powrotu marzę tylko, żeby tam wrócić, więc mam nadzieję, że kiedyś jeszcze mi się to uda. A Wam bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał. Widzimy się następnym razem. Także do zobaczenia. To pa.